Cześć, witam wszystkich przed drugim konkursem turnieju czterech skoczni. Po pierwszym konkursie w Oberstdorfie na prowadzeniu Michael Hayböck, na drugim miejscu Stefan Kraft, a na trzecim Ryoyu Kobayashi. Najlepszy z Polaków Paweł Wąsek, potem Piotr Żyła na miejscu dziesiątym, na dziewiętnastym Kamil Stoch, Stefan Hula i zaskakująco nisko Dawid Kubacki zaledwie na dwudziestym drugim miejscu. No dwudzieste drugie miejsce w pierwszym konkursie dosyć przeciętnie. Rozpoczynamy kwalifikacje do drugiego konkursu turnieju czterech skoczni. Skaczemy w Garmisch-Partenkirchen, skocznia o rozmiarze sto czterdzieści dwa metry. Przypominam, że każdy konkurs tutaj K O, więc kwalifikacje jak najbardziej mają znaczenie. Rozpoczyna kwalifikacje Naoki Nakamura. No tutaj wiadomo, że dużo zawodników, dużo zawodników nie punktowało w tym pierwszym konkursie. Dokładnie trzynastu. trzynastu nie punktowało w tym pierwszym konkursie, ponieważ jest sześćdziesięciu trzech, trzynastu odpada. Naoki Nakamura skoczył naprawdę dobry skok, naprawdę sobie poradził, a tutaj na drugim, z drugim numerem startowym Eetu Nousiainen również dobrze, również dobrze, ale krócej od Japończyka. Jewhen Marusiak, zawodnik z Ukrainy, raczej tutaj, no, zobaczmy, dobry skok. No i miałem mówić, że raczej nie będzie dobrego skoku tutaj, ale sto dwadzieścia pięć i pół metra, fantastyczna próba. Przed nami już zawodnik z Ameryki, Casey Larson, również bez punktu, bez kwalifikacji do pierwszego konkursu. No i chyba najkrótszy skok tych kwalifikacji. Tak jest, na, na ostatnim miejscu aktualnie. Zawodnik uwielbiany przez polskich kibiców Sabirżan Muminow. Zobaczmy na Kazacha, czy będzie to dobry skok. Skok no taki jak na jego możliwości. sto sześć metrów niestety, wydaje mi się, że to nie będzie kwalifikacji. Daniel Andrzej Cacina z Rumunii. Rumun, czy skoczy na kwalifikacje? To jest dobra próba, biorąc pod uwagę jego umiejętności, ale wydaje mi się, że no wyprzedzając aktualnie tylko Sabirżana nie będzie w konkursie. Francesco Cecon, zawodnik z Włoch. Włosi w tym sezonie zaskakująco dobrze. Francesco zaskakująco też nie awansował do tego pierwszego konkursu. Teraz skok za punkt konstrukcyjny, miejsce trzecie. Naoki Nakamura nadal na prowadzeniu, tam było sto trzy, tam było sto trzydzieści sześć i pół metra. A teraz Kevin Malcew, również dobry skok, brawo dla Estończyka, ale miał fantastyczne warunki, wykorzystał, druga pozycja, fantastyczne również noty dostał. Irfan Muhammed Chintimar, zawodnik z Turcji. Mamy dwóch Turków na liście startowej, no i to jest w okolicach punktu konstrukcyjnego. Artti Aigro, zawodnik z Estonii. Zobaczymy, Kevin Malcew skoczył naprawdę nieźle, a tutaj Artti Aigro również sobie e, dobrze poradził. Czwarta pozycja, chyba wydaje mi się, że to będzie awans. Witali Kaliniczenko, jeden Ukrainiec już skakał, Jewhen, Jewhen Marusiak sto dwadzieścia pięć metrów około, miał punkt konstrukcyjny, no i tutaj też podobny skok co do wcześniejszego swojego kolegi, chyba krócej, jest dopiero siódmy, raczej kwalifikacji nie będzie. Minę Aleksandra Spulber tym razem, kolejny Rumun, no Rumuni też nie Nie mają wielkich sukcesów, ale zobaczmy, ale warunki go poniosły, to jest skok za punkt konstrukcyjny, naprawdę, jeżeli tak, tacy zawodnicy skaczą tak daleko, no może nie aż tak bardzo daleko, ale jak na swoje umiejętności to są dobre skoki, no to zobaczymy, co będzie w czołówce. Dominik Peter, ostatni zawodnik na tej liście startowej, który nie awansował ostatnio do konkursu, no i tutaj też się nie zanosi na to. Bardzo słabo, bardzo słabo Dominik. Fatih Arda Ipcioglu, jeden osiem pod narty, to może być dobry skok, jeżeli Turek wykorzysta te warunki, ależ dobrze leci Turek, wow, ależ skoczył, trzecie miejsce i to musi, to będzie awans na sto procent, jestem przekonany. Niko Kytosaho tym, tym razem już w powietrzu, ależ Fin leci wysoko, wysoko i to jest dobry skok, ale Naoki Nakamura nadal będzie na prowadzeniu. Daniel Wasiliew, młody Kazach, aż te warunki troszeczkę słabsze, troszeczkę słabsze, no i to jest słabszy skok, od razu miejsce dopiero dziewiąte. Stefan Laje zaskakująco nisko w konkursie. Zobaczmy, z siedemnastym numerem startowym Stefan no sobie nie poradził, tutaj już Stefan jest w słabej formie, no ale to awans powinien być. Vilho Palosaari, młody Fin. Zobaczymy, jak teraz w kwalifikacjach skoczy. Finn dobrze leci, dobrze leci, ale świetnie wykorzystał panujące warunki na skoczni. To jest drugie miejsce Fina, brawo dla młodego zawodnika. Dekerdin, przenosimy się na inny kontynent, a właściwie zawodnik po prostu skacze z innego kontynentu. Teraz świetnie, świetnie, świetnie daleko, ale Naoki Nakamura nadal będzie prowadzić, to jest czwarta pozycja. A na rozbiegu już Kilian Peyer, no niestety Dominik, niestety dla Szwajcarów, Dominik Peter sobie nie poradził, a Kilian, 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 przyzwoita próba. Yukiya Sato, jego za kolega z, z reprezentacji, Naoki Nakamura nadal prowadzi, a Yukiya Sato, Yukiya Sato, cóż za to był skok! Yukiya, sto czterdzieści metrów, pierwszy taki skok za tą granicę, na tą granicę, pierwsze miejsce oczywiście. Dwóch Szwajcarów już widzieliśmy, pora na trzeciego, Gregor Deschwanden dosyć pasywnie, dosyć pa... Oj, nie wiem, czy to będzie awans, szczerze powiedziawszy. To jest dwunaste miejsce, dziesięciu zawodników wyprzedza, może się dostanie jakimś cudem. Keiichi Sato, dwóch Japończyków na dwóch pierwszych miejscach, kolejny Japończyk przed nami. Keiichi, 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 no to jest, no niestety gorszy skok od Yuki, ale no też dziesięciu zawodników wyprzedza, zobaczymy, zobaczymy, jeszcze ma jakieś tam szanse. Na rozbiegu już Jan Habdas, pierwszy z Polaków, reprezentant Polski, debiutuje w turnieju czterech skoczni, właściwie już zadebiutował w Oberstdorfie, a teraz skacze bardzo dobrze, no i awans bez problemu. Peter Prevc, niziutko, niziutko w tym pierwszym konkursie Pero sobie nie poradził, a teraz, a teraz w kwalifikacjach do drugiego, świetny skok, będzie miejsce w czołówce drugie. Alex Insam przed państwem, no Alex, kiedyś wielki potencjał, kiedyś wielki talent, może i nadal ma ten potencjał. Teraz skoczył sto trzydzieści trzy i pół metra. Wladimir Zografski.
Ma żonę Polkę, mieszka w Polsce, trenuje polski, jego, jego polski trener, ale teraz skoczył dosyć przeciętnie, zaledwie siedmiu zawodników wyprzedza, to może nie być awansu. Bendik, Jakobsen, Hegli. Czy to jest pierwszy z Norwegów? Chyba tak. Norwedzy dobrze sobie poradzili w tym pierwszym konkursie i teraz Hegli skoczył bardzo dobrze i jest czwarte miejsce, awans bez problemu. A już na rozbiegu Timi Zajc. dwudziesty dziewiąty numer startowy też raczej nie powinno mieć tutaj być, być problemu z awansem, chociaż ten skok taki sobie, no nie ma problemów, ale to jest zaledwie jedenasta pozycja. Ren Nikaido, na Japończycy na razie bardzo dobrze sobie poradzili. Ren Nikaido kolejny z Japończyków, zobaczymy na niego. Dobrze, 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 dobrze to wyglądało. Podobny skok do Janka Habdasa, dziesiąta pozycja. Tak wygląda klasyfikacja kwalifikacji po skokach trzydziestu zawodników. No, tabelę, tabelę zamyka Sabirżan Muminow aktualnie, potem Rumun. Na pierwszym miejscu Yukiya Sato, no Japończycy sobie dzisiaj naprawdę, przynajmniej tych trzech Japończyków sobie nieźle poradziło. Keiichi Sato troszeczkę e, słabszy skok, natomiast najważniejsze dla kibiców polskiej reprezentacji jest to, że Jan Habdas zajmuje ósmą pozycję i bez problemu awansuje do konkursu. A teraz już przed państwem Mackenzie Boyd Klaus, niziutko nad zeskokiem, ale wyciągnął z tego, no dosyć miał dobre warunki, nie wykorzystał, siedemnasta pozycja. I Lovro Kos, kolejny Słoweniec. Dobrze to na razie wygląda. Lovro Kos, Lovro Kos daleko, ale ta czerwona linia jest naprawdę jeszcze dalej, druga pozycja. Strata do Yuki Sato aż pięć ponad punktów. Halvor Egner Granerud, totalnie nie wyszedł mu ten konkurs w Ga-Pa, naprawdę niziutkie miejsce. A teraz, a teraz Halvor no pokazuje, że tutaj umie skakać lepiej. Radek Rydl, no wszedł, pamiętamy, wszedł do drugiej serii przez Markusa Eisenbichlera, który? Który upadł, a teraz Radek Rydl sobie skacze, no na awans po prostu. Domen Prevc, Domen Prevc, trzydziesty piąty już numer startowy, niziutko jak zawsze i Domen, Domen sobie wywalczył awans. Giovanni Bresadola, świetny sezon młodego Włocha, naprawdę zawodnik utalentowany. Czy pokaże teraz swój potencjał? Tak, tak, tak! To będzie pierwsze miejsce bez dwóch zdań na dłuższy skok tego, k-, tych kwalifikacji. Wow, ależ skoczył. Markus Miller, kolejny z tych młodych zawodników. Czy pokona Giovanniego Bresadolę? No zobaczmy, również daleki bardzo skok. Miejsce będzie w czołówce. A teraz Antti Aalto. Oj, problem po wyjściu z progu, natomiast no to jest skok jeszcze wylądował, to jest skok na kwalifikację, osiemnasta pozycja dopiero, ale dostał bardzo dobre noty. I kolejny z Japończyków, no Japończycy bardzo słabo sobie poradzili w tym pierwszym konkursie, dlatego mają tak niskie numery startowe. Junshiro nie skoczył wybitnie, ale na kwalifikację. Jan Hörl, to też jest zaskoczenie, to też jest zaskoczenie, że tak nisko, ale zobaczmy na Jana Hörla, no nie miał tych warunków, nie było z czego odlecieć, ale i tak brawo dla niego, że uzyskał sto trzydzieści siedem i pół metra. Marius Lindvik, Marius Lindvik.
W powietrzu dobrze, wysoko leci Mariusz, to jest świetny skok, będzie miejsce drugie. I Dawid Kubacki był dwudziesty drugi w pierwszym konkursie, a teraz w tych kwalifikacjach Dawid Kubacki, leć Dawid, leć, jeszcze, jeszcze, dobrze, brawo dla Dawida Kubackiego, szósta pozycja, no ale i tak jest niedosyt. A to jest ten zawodnik, który wygrał pierwsze kwalifikacje, to było wielkie zaskoczenie. Skakał z pierwszym numerem startowym w tym pierwszym konkursie, teraz skacze, może nie na zwycięstwo, ale na spokojne kwalifikacje. sto trzydzieści sześć metrów to jest dobry skok Stefana. I Markus, Markus, zobaczmy na Niemca. Ależ nie ma warunków. Oj, niziutko i słabiutko, bliziuteńko, dwudzieste siódme miejsce zaledwie. Kamil Stoch, nasz reprezentant. Zobaczmy, Kamil, leć daleko. Leć, dobrze, dobrze, Kamil! No i troszeczkę zabrakło, troszeczkę, ale i tak jest siódme miejsce, nieźle. Karl Geiger, już wkroczyliśmy w top dwadzieścia tamtego konkursu. Dobrze na progu nakręcił, ładnie to wszystko wygląda. Karl! Świetny skok Niemca. Žiga Jelar, wysoko, wysoko w tym, no jak na Žiga. I ostatniego skoki, ładnie, dobry skok. I to jest miejsce, które? Dziewiąte. Na prowadzeniu dalej, no ten młody Włoch Giovanni Bresadola na drugim miejscu, Marius Lindvik na trzecim miejscu, Yuki Sato. Najlepszy z naszych Dawid Kubacki, tuż za nim Kamil Stoch na miejscu ósmym. Giovanniemu Bresadoli powiało, czy powieje tak samo mocno Andreasowi Wellingerowi? Nie, nie wieje tak mocno, ale Andreas skacze, no w okolicach stu trzydziestu pięciu, sto trzydzieści siedem nawet. Christopher Eriksen Sundal. Ładnie na progu, ładnie to wszystko wygląda, leci dobrze i będzie daleko, ale nie było tego znowu noszenia wiatr, warunki przycichły. Ale teraz nagle jeden siedem, może Filip Aschenwald to wykorzysta? jeden pięć, no ten zelżał, znowu zelżał, znowu zelżał w powietrzu, ale i tak wykorzystał w pierwszej fazie lotu, był troszeczkę wyżej, ósme miejsce. Daniel Tschofenig, dobre miejsce w tym pierwszym konkursie, może jeszcze powalczy o czołową dziesiątkę, może coś więcej, świetny skok, ależ miał warunki, druga pozycja, nie wyprzedził Giovanniego, dokładnie przegrał z nim o cztery dziesiąte punktu. Konstantin Schmidt, kolejny Niemiec, no Niemcy, tak jak mówiłem już przy pierwszym konkursie, Niemcy czekają bardzo, bardzo długo na zwycięzcę. Konstantin, trzynasta pozycja aktualnie. I Robert Johansson już przed nami, już w powietrzu. Ten doświadczony Norweg. Skok dosyć przeciętny jak na Roberta Johanssona, to jest dwo-, dopiero dwudziesta czwarta pozycja. Piotr Żyła, świetny skok w drugiej serii w konkursie indywidualnym w Oberstdorfie. Teraz w kwalifikacjach ładnie, dobrze to wygląda. Piotr Żyła, ładny skok. Troszeczkę szkoda, że nie miał mocniejszego wiatru, bo myślę, że to, zobaczcie, sto czterdzieści metrów przy takich warunkach, kapitalna próba. Troszeczkę Piotr Żyła stracił, wydaje mi się, na notach. Bo dopiero dziewiąta pozycja, teraz Manuel Fettner, Manuel Fettner, Manuel! To może być pierwsze miejsce, zobaczmy. Nie, na trzecim miejscu, ale minimalna strata. Kwalifikacje dosyć loteryjne, zależ w zależności komu powieje, to tyle może uzyskać metrów. A teraz Anže Lanišek, Anže! Również świetny skok Andrzeja Laniszka, Szóste miejsce. Ostatni reprezentant Polski, Paweł Wąsek, był najwyżej sklasyfikowanym z naszych w konkursie. Teraz, no niestety, niestety nie wygląda to zbytnio kolorowo, będzie nisko, ale i tak szesnaste miejsce, bo dostał, dostał świetne noty. Daniel Andre Tande, no to już, już czołówka tego pierwszego konkursu. Daniel leci, Daniel Andre Tande lubi pandę i poleciał bardzo daleko, szósta pozycja. Pius Paschke. Zobaczmy na Piusa, również doświadczony już skoczek, skacze od wielu lat w Pucharze Świata, ładnie. Pius, to będzie miejsce w czołówce. Nie, jednak piętnasta pozycja dopiero. No tam bardzo duży ścisk, naprawdę bardzo duży, a prowadzi nadal Giovanni Bresadola. A teraz Johann Andre Forfang niziutko nad zeskokiem, ale wyciągnął z tego skoku, chociaż nie miał takich dobrych warunków, ale to jest dopiero dwudzieste drugie miejsce. Została nam najlepsza trójka tego pierwszego konkursu. Ryoyu Kobayashi zajął trzecie miejsce, a prowadził po pierwszej serii. Teraz Ryoyu skacze ładnie. W takich warunkach naprawdę brawo. Stefan Kraft, drugie miejsce w tym pierwszym konkursie. I Stefan Kraft teraz leci, teraz leci, no czy będzie pierwsze miejsce? Wydaje mi się, że zabraknie, no piąta pozycja. I ostatni zawodnik, zobaczmy, że ta żółta koszulka lidera, ale wiadomo, że to jest koszulka lidera turnieju czterech skoczni, a teraz no nie popisał się ten lider, no to jest piętnasta pozycja. No i proszę Państwa, zobaczmy, no wygrywa znowu kolejne zaskoczenie i w pierwszych kwalifikacjach wygrał Stefan Hula, a teraz młody Włoch Giovanni Bresadola i... Ale Austriacy są mocni, nieprawdopodobnie najwyżej z naszych klasyfikowanej jest Dawid Kubacki, trzynasta pozycja dopiero, Piotr Żyła czternaste miejsce, Kamil Stoch miejsce siedemnaste, Paweł Wąsek miejsce dwudzieste pierwsze i Stefan Hula miejsce trzydzieste, Jan Habdas najgorszy z naszych trzydzieste, trzydziesta piąta pozycja. Czterech naszych rozstawionych, dwóch naszych nierozstawionych, no ale tak się kończą te kwalifikacje. Dziękuję serdecznie za oglądanie, jeżeli wam się filmik spodobał, no to zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, jeżeli podoba wam się taki content, a już jutro pierwsza seria konkursowa. Oglądajcie!